Turo! Turo!
Słoń Benjamin.
Turo!
Beniamin nianią.
O, dzień dobry, Otto, wejdź. Zjesz ze mną śniadanko?
Później. Czy możesz mi powiedzieć, co tu robi ta furgonetka?
Furgonetka? Też chciałbym wiedzieć. I co?
Nic nie widać.
Ale może tu coś jest?
Beniaminie Ottonie, poznajcie mojego kolegę, pana Herinbecka, dyrektora Zoo w Old Town. Przywiózł nam niespodziankę.
Jest w środku?
<laughs> No właśnie. Poznajcie się, ten mały rozrabiaka to Elmi.
Ho, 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 mały słonik! No, przyznacie, że jest słodki. <laughs> Toro!
Co widzą moje piękne, krucze oczy? Jeszcze jeden hałaśliwy dzieciak w zoo! Nasz olbrzym wystarczy za wszystkich! Cisza!
O, dzień dobry, przyjaciele.
Jego mama jest u weterynarza, więc trzeba się nim zająć cały dzień.
Kto się nim zajmie?
No, bo ja wiem, myślałem o Karlu.
Ale Otto i ja z łatwością sobie poradzimy.
Dobry pomysł, Beniaminie.
Cóż, skoro chcecie...
Ale nie możecie go spuścić z oczu. Jest jeszcze malutki i lubi psocić.
Obiecujecie, że nic złego mu się nie stanie?
Obiecujemy, panie dyrektorze. Będziemy go niańczyć. Toro!
Toro! Jaki miły. Odpowiedział ci.
Jest taki kochany.
No, widzę, że już się zaprzyjaźniliście. Odbiorę go dziś wieczorem. Pa, Elmi!
No, chodź do wujka Beniamina, skarbie. O!
A, widzę, że ten mały klakson ma tu zostać, a gadający słoń będzie się nim zajmował. No cóż, ma się rozumieć, że będę musiał ich pilnować. To wcale nie jest śmieszne!
Ciągle te spotkania i spotkania. Trzeba przełożyć tę wizytę. Naprawdę? Rozumiem. Więc dobrze. Tak, do widzenia, moja droga. No pięknie. Zapowiada się wizyta rodzinna. Moi siostrzeńcy już jadą. Zaraz tu będzie taksówka.
Więc co zrobimy?
Poradzisz sobie, jestem pewien.
Ale jak, proszę pana?
Będziesz się nimi zajmował. Haha, zostaniesz opiekunką do dzieci, James.
Ja? Nie. No, tak, jak pan sobie życzy, panie baronie.
Zabawa w chowanego to świetny pomysł, Beniaminie.
<laughs> No jasne, jest zajęty, więc nie będzie psocił.
Co on tam robi?
Wstajemy. Pomożemy mu, niech nas znajdzie. Gdzie on jest?
O, widzę, że to my musimy go szukać.
Czekaj, Otto, zaraz się odezwie. Toro!
Toro! Świetnie, Beniaminie.
Ale głos dochodzi z mojego domu.
Z twojego domu.
O nie, buszuje w moich słodyczach. Prawie wszystkie już schrupał.
Tak, trzeba go pilnować. Już narozrabiał.
A, wiedziałem! Nawet na chwilę nie można go spuścić z oczu. Każda opiekunka to wie. Tylko słoń jak zwykle sobie nie radzi. Au, auć.
Dawaj mi rodzynki!
Nie, ja też chcę!
James, błagam cię, zajmij się tymi dzikusami.
Oczywiście, panie baronie, jak zawsze może pan na mnie liczyć.
Tak, jak już mówiłem, dziś nie mam czasu. Mam ważne spotkanie.
O!
James się wami teraz zajmie. Trzymaj ich z daleka od mojej biblioteki.
Proszę bardzo.
Do widzenia, dzieci.
<laughs> Czy coś się stało, panie James?
Tak, chodzi o rodzynki. Ciekawe, skąd się tutaj wzięły.
Ale super!
Brawo, Elmi! O nie!
O co za strzał! W dziesiątkę!
Wybacz, Karl!
Pilnujcie lepiej tego malucha.
Spuściliśmy go z oczu tylko na chwilę.
Chwila to też za dużo.
O, być nianią jest trudniej niż myślałem, Otto.
Elmi powinien się bawić z innymi zwierzakami. Nie miałby okazji do psot.
Otto, ale to jest pomysł. Założymy w zoo przedszkole. Toro!
Co? Przedszkole? Przedszkole przed moim domem? Żeby mi tu biegała gromadka wrzeszczących dzieciaków? Wykluczone! Nie życzę sobie maluchów, a zwłaszcza żadnych małych słoni! Au!
Przygotowałem fantastyczną zabawę. Pograjcie sobie w grę planszową.
Siedzieć w pokoju i grać? Ależ to nudne.
Dobrej zabawy.
Znam o wiele lepszą zabawę. Może pobiegamy po domu, ha? No to chodź!
Tak, super!
<laughs> Hej, łap!
Jeszcze jedna!
Złapałam! Następna!
A pan baron będzie wściekły, jego cenne książki.
Pan James, szybko, kryć się! Hop!
O!
<laughs> Trafiony! A teraz biegiem do salonu!
Uch, te urwisy!
A teraz narysujemy obrazek dla pana dyrektora.
Elmi, siedź spokojnie i patrz, co robi wujek Beniamin.
O tak.
No, twoja kolej. Hej, przestań, co jest?
Otto, patrz!
O nie, znowu zaczyna! Elmi, nie!
Zaraz ładnie posprzątamy. Mam w domu jakieś szmaty.
Ha! Nasz olbrzym znów sobie nie radzi. Pokażę wam, jak to się robi. Słuchajcie, dzieciaki, koniec z tym głupim malowaniem. Wyrzucamy pędzle! A! Oj, ojejku! Au! Ojej!
<laughs>
<laughs> Mam cię!
O, nie ma mowy! Nowy cel! Ognia!
Możecie już skończyć tę głupią zabawę?
Czy przeciwnik chce się poddać?
To będzie kosztowało.
Zapłacę każdą cenę. Proszę, zlitujcie się.
Zlitujemy się, ale za dwa lody.
Tak jest! Dwa największe lody! <laughs>
No, zgoda.
Jak myślisz, zejdzie?
Tak, tak, choć nie tak łatwo. Ach, już!
No, chyba skończymy z zajęciami plastycznymi.
Jak nowe. Beniaminie, wracajmy już do dzieci.
Ale teraz wymyślimy jakąś sensowną zabawę.
Dobrze, niech dzieci w coś pograją, a my będziemy patrzeć. Masz jakiś pomysł, Beniaminie?
Tak! Co powiecie na grę w berka?
Świetnie, Beniaminie.
Ho, ho, ho! Kto chce być berkiem?
Zgoda, kangurek będzie berkiem, ale nie możecie schodzić z boiska.
A teraz uwaga! Gotowi? Start!
Niech pobiegają, zmęczą się i będzie spokój.
Jasne, Otto, to jest stara sztuczka niań.
Patrz, bardzo ładnie się bawią.
Nic złego się nie stanie.
Hmm?
A?
Do licha, mamy pecha. Chodźmy, Beniaminie.
Zaczekajcie tutaj.
Ha! Nasz olbrzym nie ma zielonego pojęcia o opiece nad dziećmi. <laughs> No cóż, chyba kolej na mnie. Aha, tu jesteście, uciekinierzy. Ha! I kto ich odnalazł? A, Gulliver, najlepsza niania. Ale to już było.
Nie ma przejścia.
I tu też nie ma. Ojejku, wpadł do wody.
Nie bój się, Otto. Słonie dobrze pływają. Zaczekaj, włożę kąpielówki i pójdę po niego.
I co, zadowoleni?
Tak, ale jakieś małe, nie sądzisz, Bentley?
Nie bądź taka marudna. Bardzo dobrze, panie James. Może pan odejść.
Z największą radością, ale bardzo proszę już więcej nie rozrabiać.
Będziemy mili i grzeczni.
Będziemy mili i grzeczni. <laughs> O, słyszysz?
Głos dochodzi z zoo.
Chodź, zobaczymy, co tam się dzieje.
Zaczekaj! A jak przejdziemy przez mur?
Elmi, wyjdź z wody. Zaraz tam wejdę. To jest twoja ostatnia psota.
Uważaj, Beniaminie, on chce cię ochlapać! O hej!
No, chodź już. Ten staw jest za głęboki dla małych słoni.
A, jak nie ta katastrofa, to inna. Ha, typowe dla olbrzyma. <laughs> Mnie by się to nie przydarzyło. Ja zawsze panuję nad sytuacją. <laughs> Aj! <laughs> Oburzające.
Elmi jest super gość!
Tak, z nim to dopiero jest fajna zabawa.
A my musimy być grzeczni i nudzić się z tym sztywniakiem Jamesem.
Serio?
<laughs> Nie, chodźmy do zoo!
Byliście tak grzeczni, że zasłużyliście na drugą porcję. <gasps> O nie, nie ma ich.
Tak, kangurek był grzeczny. Pobawisz się jeszcze kiedyś z Elmim. Cześć!
Dosyć już psot na dziś, słoniku. Może teraz nazrywasz trochę kwiatków dla swojej mamy.
Toro!
Ho, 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 ho. No idź.
No już, maluchy wróciły do rodziców. Co z Elmim?
Dobrze, zrywa kwiatki dla mamy. Przy tym zajęciu chyba nie narozrabia.
To ja sobie odpocznę od niańczenia dzieci.
Ech, ja jednak będę czuwał. Nigdy nic nie wiadomo.
To dobrze, Beniaminie. Opieka nad dziećmi jest strasznie ciężka.
Tak. Masz rację.
Aha, w porządku, droga wolna.
Hej, Elmi, chodź tu. Jesteśmy nowymi nianiami.
Chodź, pobawimy się.
Ach, ale co? Oczom nie wierzę! Co się tutaj dzieje? Opiekunowie śpią w najlepsze, a ktoś porwał dziecko! Ruszycie się wreszcie, czy nie? Oj, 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 au, au.
Ojej, co jest? Otto, myśmy zasnęli, a Elmi znowu uciekł.
Co?
Witam w domu, panie baronie.
Cóż, James, widzę, że doskonale sobie poradziłeś z dziećmi. W domu cisza i spokój.
Tak, panie baronie.
Jak ci się udało obłaskawić tych dwoje łobuziaków?
Dzieci uciekły, panie baronie.
Co słyszę?
Uciekły. Przysięgam, odszedłem tylko na chwileczkę, ale...
Żadnych ale, James. Musisz natychmiast je odnaleźć. Mówiłem ci, nie spuszczaj ich z oczu, a ty co?
Niech żyje zoo!
Tak, o wiele tu fajniej niż u wuja.
Ojej, cicho, bo znajdą nas.
Szybko, kryć się!
Oj! Chodźcie, mam świetny pomysł. Tak.
No, jak się mają moje nianie? Jak wam poszło z Elmim?
A właściwie teraz pozwoliliśmy, żeby trochę sam pobiegał.
<laughs> Tylko mi nie mówcie, że wam uciekł.
Coś w tym stylu, ale wiemy, gdzie go znaleźć.
Naprawdę? Idźcie po niego, bo zaraz się w coś wpakuje.
Skąd wiesz, gdzie go szukać?
Właściwie nie wiem.
I co teraz?
Ale super!
O, niestety nie ma przejazdu. Pip, pip.
O!
Halo? Może panienka i panicz schowali się gdzieś tutaj? O, moje biedne serce, nie zasłużyłem na to.
I krzesła też brakuje. Och, czy zawsze wszystko muszę robić sam?
Słucham pana.
Co ty tutaj robisz?
Co robię? Bo szukam dzieci.
A, chyba nie trudno zauważyć, że w ogrodzie nikogo nie ma. Widzisz? A więc zagadka została rozwiązana. Dzieci dostały się do zoo, więc chodźmy tam.
Dobrze, proszę pana.
Ojej!
Elmi, trzymaj się! Trzymaj się, Elmi!
Dobra robota!
Bentley, uważaj!
Oj, nie mogę dosięgnąć hamulca!
Nie wiedziałem, że stąd jest taki dobry widok na całe zoo. <laughs> Teraz opiekun Gulliver widzi wszystko. <laughs> A, są tam, nic się przede mną nie ukryje. <laughs> No proszę, oczy mam wszędzie. Au, <laughs> tylko nie z tyłu. A, na szczęście lądowanie było miękkie.
No nie. Trzech opiekunów, tylko dzieci brak.
Bardzo śmieszne, panie Beniaminie. Muszę odnaleźć Bentleya i Beverly.
A my musimy odnaleźć Elmiego.
Rozdzielimy się. Pan, panie James, sprawdzi przy wejściu do zoo. Otto w środku, a ja pójdę na tyły. O, to Karl jedzie traktorem. On nam pomoże.
Uwaga! Z drogi!
Stop!
Nie mogę!
Uważaj, Bentley! I co teraz?
Trzeba ich stamtąd zabrać. Już wiem. Hej! Przejedźcie pod drzewem i złapcie się gałęzi!
To nas uratuje, Bentley!
Tak! Jedziemy pod drzewo! Trzymam cię! No, już! Ojej!
Nie bój się, Elmi. Pomogę ci.
Beniaminie, tak strasznie się bałem.
Elmi, co za szczęście, jesteś cały!
To nasza wina.
Tak. Jak możemy to wszystko naprawić?
Znam sposób.
Niesamowita sprawa. Nie poznaję mojego małego Urwisa.
Tak, to prawda, panie Beniaminie. Moje dzieciaki też się zrobiły grzeczne, a jakie pracowite.
Na Ottona i Beniamina zawsze można liczyć.
Kiedy będę potrzebował niani, mogę wpaść?
Tak, ja też chciałem zadać to pytanie. Czy mógłbym na was liczyć?
Z przyjemnością. Oczywiście.
Hurra!
Toro!
A, jeszcze tutaj jest brudno. Tak, bez wątpienia najlepsze nianie są w Newtown, w zoo. <laughs> Poradzimy sobie z najbardziej niegrzecznymi dziećmi. A, no cóż, pozory mylą. <laughs> Pa, pa!
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Tłumaczenie i dialogi Stanisława Dziedziczak. Dźwięk Wiesław Jurgała. Montaż Danuta Rajewska. Kierownik produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Dariusz Odija, Anna Apostolakis, Michał Bukowski, Jacek Jarosz, Wojciech Paszkowski, Beata Jankowska-Cimas, Krystyna Kozanecka, Katarzyna Tatarak, Stanisław Brudny, Jacek Kopczyński, Eugeniusz Robaczewski i inni.